Orzecznictwo T S U E, ono rządzi się swoimi prawami i to trzeba mieć na uwadze, że dobrze przeczytać wyrok T S U E to nie jest zadanie łatwe. No one często są pisane w sposób niejasny, celowo bądź przypadkiem. Natomiast wyciągnięcie właściwych wniosków z takich wyroków to jest bardzo trudne zagadnienie i po każdym wyroku okazuje się, że strona bankowa czyta te wyroki inaczej niż strona prokonsumencka. Natomiast weryfikacja następuje na sali sądowej, co dzieje się z pewnym opóźnieniem, czasami po kilku miesiącach, czasami po kilku latach. No i wtedy okazuje się na bazie wyroków, kto miał rację. Niestety e, historia ostatnich lat pokazuje, że e, nie zawsze banki interpretowały wyroki T S U E tak, jak później zinterpretowały to polskie sądy. I teraz mamy taką sytuację, z którą banki muszą się mierzyć, że niestety linia orzecznicza w sprawach frankowych no, utrwaliła się już jako negatywna, natomiast trwa walka na temat linii orzeczniczej w sprawach sankcji kredytu darmowego i, i WIBOR-u. Każdy kolejny wyrok T S U E będzie miał tutaj duże znaczenie. Zobaczymy, czy banki wyciągną wnioski na przyszłość z przeszłości i odnośnie tych wyroków e, będą w stanie może podejść e, bardziej obiektywnie, a może nie będzie takiej potrzeby i akurat te wyroki będą dla banków korzystne. Zobaczymy. Natomiast historia pokazuje, że niestety do tej pory często bywało tak, że wyroki T S U E były przez banki interpretowane zbyt życzeniowo, że tak to określę. trzydziesta edycja Banking and Insurance Forum, edycja jubileuszowa, e, czyli edycja wyjątkowa. E, jak zawsze wydarzenie e, świetnie zorganizowane, ale przede wszystkim też oferujące e, udział wartościowych prelegentów, e, przemyślany program, e, myślę, że bardzo ciekawy. Z edycji na edycję pojawiają się nowe zagadnienia. Warto tak naprawdę śledzić całe wydarzenie i brać udział we wszystkich wystąpieniach, żeby maksymalnie czerpać tę wiedzę i, i kontakty, które można na tym wydarzeniu mm, zaciągnąć. Także tak, oceniam bardzo pozytywnie tę edycję. Czekam na edycję trzydziestą pierwszą, no i mam nadzieję, że co najmniej do tej czterdziestej czy pięćdziesiątej będę miał okazję brać udział.